Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. W klubie jest muza, potem jest krzyk, potem jest krzyk, yeah. Całe życie chciałem tutaj być. Teraz się bawię, a zabraknie sił. Jutro będzie kasę, bo będzie hit. Co to ma być, yeah.
Okej, dobra. Jest 15:25, zaraz się zbieram, o 16 mamy zbiórkę z chłopakami. Jedziemy nagrywać klip dla Marka do piosenki Drip. Zobaczymy, jak to będzie. Zbieram już wszystkie rzeczy, zbieram aparat, biorę statyw. Jestem turbo ciekaw. I co? Lecimy.
Siema, siema.
Witam.
Co tam? Ty, fajny ma aparat, nie?
Fajne, nie?
Fajny, no. Fajny ma też kurtkę.
Daj.
No, te szeriki, pokaż.
Jak masz ławki, nie?
No.
Stałą siłownię, nie? To tam masz taką fajną... Będziemy wszyscy... Dobry plan, idealny.
Nie wrzucaj tego, nie można na YouTubie takich rzeczy. Ty, czyli to? Czyli to? Pierwszy raz od paru miesięcy.
O. Siema, mordo.
Robimy drill, nie? Właśnie, mam do ciebie mikrofon, Igor. Trzymaj. Dobra, może być, no.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co ja tu robię w ogóle, ale dużo mi zapłacili, więc dlatego tutaj stoję i trzymam mi ten bagażnik.
No, to on jest tylko od trzymania bagażnika. Robię drill, nie jakąś piosenkę, odkładam sobie stack. Cegła na cegle, opadła jej kopara.
Jadymy na ryby! Jadymy na ryby. A gorzołka.
Tego żółk! Nie, to była wodzionka, k***a.
A gorzołka też może być. A to mogę załatwić jeszcze.
Dobra, wyłącz to. Worek mam rozpięty.
Jeszcze nie miałem okazji objechać światu dookoła. Dupy bijają, gdy ja zajęty, nie chcę rozczarowań. Kupuję wszystko, Pablo Escobar.
Tutaj na kamerze chyba. Musisz, Igor, wstawić do making offu moją i Benia negocjacje. <laughs>
Sobie nowy zegarek.
To było piękne!
Deal? Kochem Kurwa XDDDDDDD.
Ej, a propos teledysku jeszcze, nie? Możesz zrobić na przykład coś takiego, jak masz jakieś, że my sobie rozmawiamy czy coś w tym deseń, nie? Jak śmiejemy się, to możesz na przykład rzucić na jakieś takie timelapsy, że jak rozmawiamy sobie czy coś, tak przyściółki, no mam, chcę wam coś kupić, jak chcecie.
Ej, Marek, masz siano?
No spokojnie, stawiam.
Znaczy ja bym ci i tak przejął, nie?
Stawiam!
Mikro czy zostawić?
No jak chcesz.
Ej, ale
Właśnie nie wiem.
Od ciebie zależy.
weź mnie nie nagrywaj. Jesteś kierowcą, nie?
Uwaga, kosa, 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 o, ej. Serio kosa, pierogi są dobre. <laughs> Dobra.
A tu jest...
Zobaczcie, jest płyn czy nie. Ej, kto miał tego monsterka nitro?
A to może tu!
I proszę bardzo, turbo doładowany nitro, idealny na odcinek.
Albo akumulator. Szybkie oprowadzenie po tym oto fajnym silniku 1.9 TDI. Oczywiście Volkswagen, niemiecka firma, alternator, pojemnik.
A zamarzło.
No nagrzej to się ten.
Ma ktoś wrzątek?
Nie, chuj nie. Dalej widać, ale...
Zagrzej go, to może się naprawi.
Tak, widać. Załapałeś?
A chcesz skosztować? Fest dobry jest. Kubuś Baby. Polecam. Krzysztof Kraska.
Black energy drink, please, call of me, call me to my Posner, Benjamin Cichacki, please. <laughs> Ej, gdzie jest to wieża Eiffla w Rybniku? Jedziemy tam?
Nie ma gdzie stanąć to na rondzie.
Chodzi, jeżeli wejść na rondo, to jest mandat ogólnie.
No.
A, to nie. Ej, mam pomysł już nawet na miniaturę. Ja w dwóch outfitach, jak masz ten słup, to na pół masz parking, nie? To ja w jednym outficie na lewo i ja w drugim na prawo.
Że słup podzieli jedną.
Tak, że dzieli jakby na dwa światy czy coś. To co, wpierdolimy się na jakąś imprezę? Siema, ja ten raper Maro, kojarzysz mnie? <laughs> Zawsze chciałem tak powiedzieć, nie? Ale zawsze mnie cringe łapał. Samoloty. Dziś też jestem mały, albo mamy duży w domu.
Tak, bierzemy przedostatni i robimy to na najwyższym?
Na przedostatnim i na najwyższym, no. No, no. <clears throat> W sensie... Trzeba auto zaparkować tam na samym krańcu.
Ej, to jest jego restauracja?
Tak, to jest Kamila, no.
Weź mu walnij w dupę.
I ja do niego wskakuję. Ja do niego wskakuję. Nagrywaj to, nagrywasz to?
On to zrobił.
Ja muszę improwizować. A tam sobie szybę.
Będzie dobrze gonił. Didit. Nie no.
Nie, to...
Ten.
Ja z tym idę jakby tak, wiesz, poważnie do pociągu, nie? Jakby jadę na resztę.
No.
I tak baba się mnie pyta w pociągu, pan tam broń trzyma i to jest przykrywka czy coś? Takie, co ku...
Marek, wiesz co ci powiem? Mordo wiertara. Jakby był ten
Ej, ale to już leci cały dzień w mojej głowie, nie? Pieprznie.
To jebałem cud nad Niemnem. Ta to ta oli.
A przez jeden...
Najlepsze powód. Ni nie wiem.
Ja mam się jeszcze przybierać, ja?
To się mu przebierać.
Ja, nie nagrywaj mnie. Nie może, <laughs> muszę to zacenzurować.
Tylko Biedronka nie ma ogonka.
Ej, włącz lampę. Bo ja to mam tam reflektor.
Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. W klubie jest muza, potem jest krzyk, potem jest krzyk. Całe życie chciałem.
Wiesz, co się stało? Ja se klikłem i rozwaliłem zdjęcia.
Sobie nowy zegarek, bo standard już przebiłem. Whisky nigdy nie popiłem.
Wiesz, kogo mi przypomina?
Chodź, przypomina.
W zamkach były takie błazny.
Igor, udowodnij, że każde zdjęcie może być okładką albumu. No, bez przesady.
No.
Jak zimno? Zimno?
Zimno w...
Jaki jest ogólnie plan? Jaka jest wizja twórcza?
No to już jedną scenę mam nagraną. Druga to będzie rybie oko. Trzecia kamera monitoringu. Na niej będę was potrzebował w trójkę. Może nawet czwórkę jak tak.
To będziemy musieli się podsadzić, nie? Na, jak w CS-ie, nie? Jak chcesz wskoczyć do okna.
Ta, jeden na drugi i będzie trzymał tą kamerę. <laughs> Jest taki moment, jeden fragment jest nas dwóch, a będzie Ja na przykład będę tam sam z Kevinem k***wa na laptopie, w jasnym outficie i wy nagle w czarnym outficie za mną się pojawicie, takie wiesz, takie przeskok.
To nas Nie, ja chciałem jeszcze 50 zrobić jakieś close-upy.
Rybie oko teraz, tak? A jeszcze raz, spoko.
No. Jak ty chodzisz w te we w te k***a, wiesz jak ostry ciężko złapać?
Nie, nie wątpię.
Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. Zdobywam se jak chcę, kupiłem sobie nowy zegarek.
Ja taką mastermind scena, tylko ja teraz wymyśleć ni.
Ta?
Pa, na lot z góry ni, Marek coś tam napierdalo, przelatuje mu pod pudem i na przykład na bazylika wypier...
No.
zbliżenia albo na fokusy, albo coś takiego, na jakieś neony palety.
Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. W klubie jest muza, potem jest krzyk, potem jest krzyk.
Rybie oko też w tym.
Też w drugim?
No. I monitoring też w tym.
Dobra. CPK. Ty, Igor?
Nie, ale nie można nagrywać, bo ja k***a na siłce dawno nie byłem.
Igor? Wy gdzieś jeszcze chcecie jechać? Jakąś inną lokalizację.
Wyjmij skitry te czarne. Ja ją zwijał zaraz. Tyle tu ludzi.
No to prawda.
Jakiś melanż się będzie kręcić.
Jaka ocenka outfitu?
Ocena 4,5 na 10.
Dobra, how much is your outfit?
Jest włączone, zajebiście.
A to idzie do tego?
Ta, to jest ta kamera. Trzeba jakoś ustawić.
Wipon. Gdzie on jest? Gdzie jest? Nie pamiętam już tego całego, więc to...
Po prostu tak. No, po prostu żeby było, nie? Nie, może nie tak.
Masz takie coś.
To czekaj. Bo ja widzę, jak to wygląda.
Chcesz pod lampę ustawić?
No właśnie tak.
Telefon wezmę, bo jeszcze muszę mieć swoje pole do manewru.
Ben.
Czekaj.
Takie coś?
Tak, git, no.
Dobra, jeszcze telefon.
Czekaj, bo podbijają.
Tu jest wszystko na dole, stary?
Co to mordy nagrywacie, co zapytam? No, to nagrywam,
No tak? Może być teledysku. Elo, elo.
Siema.
Balaba, Jaki tytuł?
Siema.
Jaka nuta? Coś dobrego? Jak coś, wyślij mi linka, Mareczek.
Nie wiem, Maro.
Mareczek, na Instagramie.
Wyślij mi linka na Instagramie.
Pół godziny, 2 godziny starczy.
Dobra, lecimy?
A Kevin potem przyjeżdża, czy my gdzieś tam jedziemy?
Kevina nie będzie.
Aha, no dobra.
Kevin.
Kevin jest w planach tak, że ja po prostu trzymam laptopa i on będzie na laptopie wyświetlany.
O, spoko.
Ty, a robicie jakieś przejście z dymem? Jak już ma tego epeta, żeby sobie chuchnył w kamerach ta jedna drugo.
Nie wiem.
Przejście zmontować.
Ej, może z monitoringu po prostu podbijasz.
Daj Krzysiek pyta. Daj, bo muszę trafić.
Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. W klubie jest muza, potem jest krzyk, potem jest krzyk. Całe życie chciałem tutaj być. Teraz się bawię, a zabraknie sił.
Making of był ciekawszy.
Dawaj na mnie, Dzień dobry.
To
Dzień pierwszy z cyklu Więcej sprzętu niż talentu. Witamy tutaj Mareczek.
Jechać światu dookoła. Dupy bijają, gdy ja zajęty, nie chcę rozczarowań. Kupuję wszystko, bo na koncie widzę tyle, co Pablo Escobar. Monotonia mija każdy dzień, przez muzykę w końcu rozwijam się.
co sądzicie o twórczości ogólnej Marka?
O czym? O twórczości?
<laughs> O co ty nas pytasz?
No.
Mordo, to jest ciężki temat.
Aktualnie wykonywanej piosence?
No powiem tak, jakby to był turniej w kulach, to ono byłby drugi. Ale to by i tak nic nie dało.
Ogólnie ten oto producent nie zadbał o nas. I tu jest zimno jak, no, jak na Syberii, nie? Ja cały się trzęsę, nie?
Patrzcie, to je Ben. To je Ben. Ben pracuje w zimnie, nagrywa tego debila, k***a, warunki jak na gułagu, nie ma nic do jedzenia.
Ja będę was jeszcze łapał na dole jakieś przebitki ostre.
Jak się na dole, w sensie? Patrz, ja tak, że kamera patrz, patrz, tu, ej.
Nie ma, ale chodzi mi, żeby ja miał miejsce na swoje ujęcie.
Aha, ty jeszcze chcesz nagrywać.
No.
A masz jeszcze jeden statyw?
Nie.
Ja mam jeden.
A ty masz jeden. To weź dawaj, postawię, żeby ty...
Ja mam
Dobrze wygląda i my wyjdziemy tam z góry schodów.
No.
Nie, w sensie...
No ale patrz, jak wyjdziemy z góry schodów, że będzie nas wiele, nie? I my
Nie można tutaj zrobić przebitkę, że jestem sam i później ten, po prostu cięcie.
Tak, że to ma być...
I wracacie od razu. Jest nas dwóch, a będzie w... I wy od tamtego momentu jakby stoicie za mną, nie?
A jeszcze mogę mieć jakieś przebitki na twarzy. Coś.
No i git.
No.
No, ale do. Gdzie jest głośnik? Masz głośnik? Ty, wojna aparatów, kurwa. Yo!
Nie, dawaj drill, dawaj drill.
Nie, przechodźcie se, ci. Przejdźcie se.
Nie!
Ta spokojnie.
Ale nie o to nam chodzi.
A, spoko.
Mamy to.
Dobra, git.
Ja cię kręcę.
Zobaczymy się.
Ciężko się dychało.
Ciężko się skacze?
Jeszcze się nie napiłem, mój lodu stary był kostką lodu.
No, mój też tak tu stoi.
Ja już po jednego idę, nie?
Nic to.
A to już ma zmontowane.
No, to już masz krawę gotowe na lato, bo to by k***a wsadził.
To mogę trzymać i kominiarkę będę miał.
Ej! To jest git! Że on będzie trzymał Kevina.
No.
Ej, to jest git pomysł.
Ej, nawet JBL nie był potrzebny.
Co?
JBL nie był potrzebny.
No i git. To czekaj, głośnik.
Bo to jest
No i cofnij, cofnij, cofnij jeszcze.
Jutro będzie kasa, bo będzie git. Co to ma być? Yeah!
Nie wiem, co dzieje się ze mną. Patrzę przed siebie i widzę tam ciemność. Trochę to boli, że żyję i patrzę na życie, a widzę tam piekło, a nie piękno. Chyba że czasem, ale nie tak, ale to nie dla mnie. Ej, chyba skumałem, że każdy na świecie to woli mieć bekę niż pomóc. Ja miałem ambicje, miałem za wielkie ambicje. Hej, patrzę na siebie i patrzę na światy. Może możliwość po prostu się bawię, bawię się bitem i brzmi to mniej więcej tak.
Górnik przegrywa.
Spróbuj mały krok w tą. Weź, troszkę. Zajebiście. Dwa.
A jakby się oparł o ten słup i z drugiej strony też by się oparł, no.
Nie no, czekaj. Dobra. Zimno, idę się przebierać. Dajcie chwilę, przebiorę się.
Powiedz, co sądzisz o aktualnie wykonywanym projekcie teledysku, jak ci siada?
Słuchajmy. Na razie idzie. Nie wiem jak. Na pewno będzie katorga podczas montowania. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Ale powinno być git.
Nie wiadomo, nie? Bo to jest... Człowiek ma talent.
Must be man talent.
<laughs> Ma talent, ma pasję, hobby.
Ty, no i spoko będzie tak potem w poście podmieniać kolory. To będzie git.
W gimpie wytniesz go, <laughs> wkleisz do drugiego zdjęcia i tyle, nie?
Nawet trafiłem z
Poświęcenie zawsze musi być.
Z tyłu
To co, PKP? Ale na PKP w kurtce to.
Ale kaj na PKP.
No to musimy do Leszczyny jechać. Na PKP.
To jeszcze może zahaczyć
Na kamień, no. To jest auto!
Ale na ręczny!
Ty, ale zarzuciło dupku.
Głośniki ci toczą fajnie.
A nie, to wszystko
Nie, to drzwi, no. Całe, jak masz piasek w drzwiach czy coś, jakieś śruby czy...
Nie, to różne rzeczy, jak chyba zostanie, nie wiem.
Ale sorry, rdza w drzwiach.
Ruda szmata! Spokojnie, to jest...
To ja jeszcze... Ty, tego też nie możesz wrócić. <laughs> Mamo, jeżdżę przepisowo jak coś.
Nie no, ale tak mi pizga, że ja...
Ej, zbijamy k***a, nie. To.
A ty na tym PKP jeszcze bardziej będzie spizgać, nie?
No ej, kończymy.
Ej, ej. Kto jest hardcorem?
Chłopaki, idziemy morsować?
No właśnie chciałem powiedzieć, że kto jest hardcorem.
Ja, ale tam jest tafla lodu na tym.
Daję dychę, jak ktoś wejdzie do wody.
To...
Dychę? Chyba 10 kafli.
Ja za dychę bym weszedł.
Tak? To chodź.
No dobra.
Daję dychę, serio.
Ej, Marek, nie może iść.
Ja się tu k***a. Jak ja mam skakać czy coś.
Na szczęście to nie nasz problem.
Co mnie kamerujesz? A, co mnie kamerujesz?
Nie, jeszcze
Też cię kameruję.
Ale laptopa będzie widać. Daj tu.
Ja muszę się iść wyszczać. Ej, trzymaj to. Trzymaj to. Ja idę się wylać tam, nie?
Hihi. Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. Nagrywam na siebie jak
Nie nagrywasz tego.
Ej, dobra, tego <laughs> nie wrzucaj, k***a.
Ja mam podchodzić, tak fajnie, takie scenki robić. <laughs> Coś kliknął.
Beniu.
Co zrobiłeś? Przyznaj się. <laughs>
Klikam spację.
Co jest? No to przymarzło mi lustrzenko, zajebiście. Tego brakowało.
Znowu na mnie ucieka ten drip. Kolejna szklanka i kolejny drink. W klubie jest muza, potem jest krzyk, potem jest krzyk, yeah. Całe życie chciałem tutaj być. Teraz się bawię, a zabraknie sił. Jutro będzie kasa, bo będzie hit. Co to ma być? Yeah. Wczoraj czekałem, dzisiaj nie czekam i wpada kwota. Jeszcze nie miałem okazji objechać światu dookoła.
Dobra, jeszcze laptopa.
No i koniec, zwijam, bo mi już ręce odmarzają.
Jak to PKP, to swoje przyjdź, pójść. Nawet nie biorę nic.
No. Tutaj laptop robimy.
No.
Na schodach. Ale zajebisty pomysł z tym chodzeniem dookoła.
No tylko minus, że nikt nie strzaił i ja dopiero za trzecim kółkiem.
No. Ej, chcemy to może my to jeszcze raz nagrać, w sensie część.
Ja bym to nagrał jeszcze raz i od razu.
Ale oni na przykład są gdzieś dalej.
Potem jest krzyk, yeah. Całe życie chciałem tutaj być. Teraz się bawię, a zabraknie sił. Jutro będzie kasa, bo będzie hit. Co to ma być? Yeah.
Nie wiem, co dzieje się ze mną. Patrzę przed siebie i widzę tam ciemność. Trochę to boli, że żyję i patrzę na życie, a widzę tam piekło, a nie piękno. Chyba że czasem, ale nie tak.
No i git.
No,
No właśnie, no.
no, pizga. Mamy wszystko?
Wszystko mamy?
Tak.
Weź
Kurwa.
The sound of the police! Ej, porównanie, nie? Ja się bawię muzyką i jak to brzmi moje. A teraz Krzysia.
Ja pokazywałem, jak byłem mały, teraz się wstydzę.
Ale Krzysia zrobi takie.
A wiesz, jak robi małpka?
Tego nie czujesz. Znowu lecą mi na nowy film, na to zdjęcie uśmiechem wszystko się zmienia, gdy w pokoju zostaję już tylko sam. Niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia.
Co ma być?
Widzę tam piekło.
Zbieram mikrofon i na ciuchy wydam forsę. Okej, okej, okej.
Dobra, zwika.
Dobra, jak myślicie, co mamy? Mamy to?
Mamy to, mamy to. Mamy to.
Będzie.
Oh! Pamiętajcie widzowie, zostawiajcie łapkę, subika, dzwoneczek i udostępniajcie w chuj. Elo.